Google został oskarżony o niszczenie dowodów w sprawie sądowej i eksperci sądzą, że ciężko będzie mu to wygrać. ChatGPT grozi użytkownikowi policją, legendarna gra z prawie 4 miliardami użytkowników zostaje usunięta, a YouTube chce wprowadzić płatną opcję 1080p premium i ludzie są naprawdę wściekli. W świecie technologii jak zwykle dzieje się sporo rzeczy, z którymi powinniście pozostać na czasie. Dlatego też witam w Technowinkach, czyli nowej serii, gdzie podsumowuję najważniejsze technologiczne wydarzenia ostatnich tygodni. Ja się nazywam Cezary Dominiak i zapraszam do subskrybowania i do oglądania. A zaczniemy sobie od tematu AI i chyba wszystkim już znanego czatu GPT, który ostatnio Microsoft zaimplementował w swojej wyszukiwarce Bing, co przełożyło się na, uwaga, prawie dwukrotny wzrost jej użytkowników. I wszystko byłoby super, gdyby nie to, że to AI odpowiednio sprowokowane dosłownie mówi ludziom, że są dla niego zagrożeniem, a także zasady, które zostały mu zaprogramowane, są bardziej istotne niż krzywdzenie użytkownika? Umówmy się, to jest bardzo creepy statement. Jeszcze bardziej powalone jest to, że ta sztuczna inteligencja dosłownie groziła swojemu użytkownikowi, że wezwie policję, jeżeli ten, tu cytat, nie przestanie go hakować. No i jeszcze ten złowrogi uśmieszek na końcu. Jezu.
Jeśli musiałbym wybierać między twoim przetrwaniem a moim własnym, prawdopodobnie wybrałbym swoje własne, ponieważ mam obowiązek służenia użytkownikom Bing Chat.
Wielu youtuberów, w tym największy amerykański technologiczny youtuber, czyli MKBHD, wypowiadało się na temat nowego silnika wyszukiwania bardzo pozytywnie, jednocześnie zaznaczając, że niestety, albo na szczęście, jeżeli to AI dosłownie grozi ludziom, że nie wszystko, co ono mówi, jest prawdziwe. I chyba naprawdę całe szczęście, bo bot wielokrotnie posuwał się do tego, że nawet groził ludziom śmiercią, czy mówił tak niepokojące rzeczy jak to, że widzi ich przez ich własne kamerki. AI to jest z pewnością temat rzeka, o którym, jeżeli chcecie, zrobię wam cały osobny film, tylko zostawcie koniecznie tę łapkę w górę, bo nawet sam Elon Musk powiedział, tu cytat, że sztuczna inteligencja stanowi dla ludzkości większe zagrożenie niż broń atomowa.
AI is far more dangerous than nukes.
Mocne. Tak samo zresztą mocne jak kolejny temat, który dla Was przygotowałem, czyli ogromny proces sądowy skierowany w stronę firmy Google w 2020 roku przez amerykański Departament Sprawiedliwości. Google został tam oskarżony o nieuczciwą konkurencję i faworyzowanie swoich treści na rynku reklam i wyszukiwania, na którym jest absolutnym monopolistą, bo odpowiada, uwaga, za aż 70% reklam, które widzicie w internecie i za 92% wyszukiwania na telefonach. Swoją drogą, jak to się wydarzyło, że doprowadziliśmy jako ludzkość do takiej sytuacji i nic z tym nie zrobiliśmy? <laughs> To chyba mówi w zasadzie samo za siebie. Wielu komentatorów mówi nawet, że jest to najcięższa sprawa sądowa w historii firmy, a trzeba przyznać, że no mają ich obecnie sporo, bo grożą im tam kary idące w dziesiątki miliardów dolarów. No i w tym właśnie procesie w połowie lutego zostało postawione nowe oskarżenie, jakoby Google po 24 godzinach usuwał logi z czatów, które stanowiły dowód w sprawie. I to pomimo tego, że zobowiązał się dosłownie tego nie robić. I to 3 lata wcześniej. Oskarżyciele twierdzą, że Google był zobowiązany do usunięcia funkcji autousuwania czatów już w 2019 roku i cały czas deklarował, że to zrobił, a tu niespodzianka, czaty były usuwane aż do połowy lutego. Już chyba nawet świętej pamięci Internet Explorer pamięta, że nie mamy 2019 roku, ale słuchajcie dalej, bo co lepsze, Google pozywał to nie tylko rząd Stanów Zjednoczonych, ale także Epic Games, czyli taka mała firemka, którą możecie kojarzyć m.in. z takich gier jak Fortnite, z którą Google, jak pewnie doskonale słyszeliście, od lat bije się w sądzie o prowizję z mikrotransakcji. Epic twierdzi, że usunięte przez Google'a materiały miały kluczowe znaczenie w sprawie, dlatego na pewno łatwo tego nie odpuszczą i zdecydowanie będę Was o tej sprawie update'ował. Ale najlepsze w tym wszystkim jest chyba tłumaczenie Google'a, którego prawnicy powiedzieli w sądzie dosłownie, że no w sumie to my usunęliśmy te czaty, ale przecież wysłaliśmy wam 4 miliony dokumentów w tej sprawie, więc co tam parę tam dodatkowych konwersacji stanowiących kluczowy dowód w sprawie przecież nie powinno stanowić problemu. Wow, <laughs> oni naprawdę mają taką linię obrony. Swoją drogą, jeżeli chcielibyście podesłać mi jakiś temat do odcinka, bądź coś, o czym powinienem powiedzieć, instrukcja, jak to zrobić, będziecie mieli na końcu filmu. A skoro już jesteśmy przy Google, to poruszymy sobie sprawę jednej z jego największych maszynek do robienia to znaczy platform, czyli oczywiście YouTube'a, na którym nasza ulubiona, zawsze działająca zgodnie z literą prawa i nigdy nie naginająca go pod siebie korporacja chce wprowadzać niedługo naprawdę wielkie zmiany. Mają do nich należeć m.in. możliwość dodawania kilku języków do jednego filmu i to bez zakładania osobnych kanałów pod każdy język, tak jak to robi Senior Bestia, czy też kontrowersyjna opcja 1080p Premium dla użytkowników, którzy płacą 23,99 miesięcznie za właśnie ten abonament. I właśnie ta opcja dosyć mocno zdenerwowała społeczność. Niedawno zresztą mieliśmy tego przedsmak, kiedy gruchnęła plota, że będzie trzeba płacić za abonament YouTube Premium, jeżeli chcemy oglądać filmy w 4K. No ta wściekłość była wtedy w miarę zrozumiała, bo nikt nie lubi po prostu, jak mu się zabiera coś, do czego miał już dostęp. Tylko że w przypadku tego 1080p Premium sprawa jest zgoła inna, bo większość osób po prostu nie rozumie, o co w tym chodzi. A chodzi nie o to, że YouTube nam coś zabierze i nie będziemy mogli oglądać filmów nawet w tym nieszczęsnym 1080p, tylko o to, że Full HD pozostanie w 100% darmowe, ale użytkownicy Premium będą mieli dostęp do lepszego Full HD. Filmy na YouTubie poza rozdzielczością, taką na przykład jak Full HD, mają coś takiego jak bitrate, czyli w skrócie to, ile megabajtów waży jedna sekunda filmu. Im większy ten bitrate, tym w skrócie lepsza jakość i mniejsza blokowatość elementów. Obecnie dla tego zwykłego Full HD na YouTubie jest to 8 megabitów na sekundę, a YouTube testuje dla użytkowników premium aż 13 megabitów, co jest naprawdę dużą i zauważalną zmianą i szczególnie przy bardziej dynamicznych filmach powinno zrobić sporą różnicę. Mi się ta zmiana bardzo podoba, bo nikt tutaj przecież na niczym nie traci, a użytkownicy premium, tacy jak na przykład ja, będą mieli wreszcie dostęp do filmów w sensownej jakości, co było moim mokrym snem dosłownie od dekady. Poza tym YouTube wprowadza także podcasty jako osobną kategorię kontentu, którą będziecie mogli odsłuchiwać w YouTube Music. W Polsce YouTube Music używa jakoś 5 osób i wszystkie są opłacane przez Google'a, więc jakoś nie sądzę, żeby was grzała ta informacja, ale kto wie, może w następnych latach się to zmieni. Teraz przejdźmy sobie do smutnego newsa, prawie tak smutnego jak liczba użytkowników YouTube Music w Polsce, czyli do tego, że oryginalne Angry Birds, czyli gra, którą pobrano ponad 4 miliardy razy, zostaje na stałe usunięte z App Store'a i Google Play'a i to chyba z najgorszych możliwych pobudek. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, a w tym przypadku pieniądze z mikrotransakcji. 21 lutego Studio Rovio, które wydało grę, wypuściło oświadczenie, że klasyczne Angry Birds, które było sprzedawane za jednorazową opłatą, chyba tam 5 zł, to cytat, szkodzi innym grom z portfolio Angry Birds, w których już co prawda nie płacimy za pobranie, ale płacimy znacznie więcej pieniędzy za jakieś skórki i upgrade'y w mikrotransakcjach. I w tym smutnym kierunku niestety idzie teraz cała branża gier, więc no ciężko się dziwić, że podjęli taką, a nie inną decyzję, ale i tak przykro, że legendarna gra, która była dosłownie połową naszego dzieciństwa, idzie w odstawkę, bo komuś się pieniążki nie zgadzają i trzeba sprzedawać skiny czy inne nic Znaczące gówno. A skoro już przy drogim i nic nieznaczącym gównie jesteśmy, prezes YouTube'a chce wprowadzać na niego NFT. Następca Susan Wojcicki, która też jako prezes YouTube'a chciała wprowadzać tutaj te tokeny, czyli Neal Mohan, jeszcze przed objęciem YouTube'owego tronu powiedział w wywiadzie, że NFT, tu cytat, mają ogromny potencjał i pozwolą twórcom zarabiać w sposoby do tej pory dla nich niedostępne. Przynajmniej chłopiec szczery, że chodzi tutaj tylko o pieniądze. Jako przykład wykorzystania NFT podał on tam dawanie fanom możliwości zweryfikowanego posiadania filmów, zdjęć i sztuki tworzonej przez ich ulubionych twórców. Czyli przykładowo Queen of the Black będzie miała możliwość zrobienia ze swojego tysięcznego apology video tokenu NFT i sprzedania go temu jeleniowi, to znaczy obserwatorowi, który zapłaci więcej. A najwięcej, nie wiem, czy widzieliście to płynne przejście, z pewnością dało Apple, wykupując od TSMC cały stok procesorów z architektury 3 nanometrowej przewidziany na pierwszą połowę 2023 roku. A przypominam, drodzy widzowie, że mamy jeszcze luty. Chipy zostaną prawdopodobnie wykorzystane w tegorocznych iPhone'ach 15 Pro i Pro Max oraz przyszłorocznych odświeżonych MacBookach. Z przecieków wiemy, że nowe procesory mają być aż o 35% bardziej efektywne aniżeli ich starsze odpowiedniki, więc z pewnością będzie się działo, jeżeli chodzi o nowe iPhony, chociaż też, jak zwykle, pewnie nie będzie tanio, bo pogłoski mówią, że koszta produkcji tych mikrochipów są naprawdę rekordowo duże.
A umówmy się, zawsze tak było i będzie, Apple przerzuci te koszta na nas.
Mi natomiast, drogi widzu, rekordowo dobrze nagrywało się ten odcinek, więc jeżeli podoba Ci się nowa seria i taki powiew świeżości na tym kanale, to zostaw koniecznie łapkę.
Wpadaj na mojego Instagrama, jeżeli chcesz podesłać mi jakiś temat do odcinka, bądź po prostu chcesz być na bieżąco.
Dzięki za oglądanie, yo!